I nowy dzień, nowe nagranie. Witamy ponownie.
Znowu?
A taki tam przerywnik malutki. Wstawię jakieś może ładne słoneczko, jak wstaję czy coś. Żeby było wiadomo, że jest dzień, no.
Nie. Weź z tego, z Teletubisa.
O, no na przykład w sumie.
Pora na Teletubisie. Tinky Winky.
Tinky Winky.
Dipsy.
Dipsy.
La La.
La La.
Po.
Dobry pomysł.
Czekaj, tu obsydian masz tutaj gdzieś, czy?
Aha. Przy sobie.
<clears throat> Aha, a weź go, a masz go przepalone, czy nie? Nic nie masz na pewno zrobione z nim. Nic, a nic.
Nie, nie, bo nam brakowało w sumie, nie mamy zbyt dużo węgla i tak dalej.
To drewno można przepalić chyba. Dawaj do piwnicy.
Masz gdzieś tu drewno?
No ja coś tam mam. Dawaj do piwnicy, zrobimy sobie lepsze te... No ja tu mam jeszcze coś, więc... Drewienko.
To wyrzuć mi to.
No w piecyku będzie.
No nie będzie.
No to daj mi to. Daj mi...
Nie, ty mi daj to.
No daj mi obsydian.
Nie, ja ci nie ufam.
<laughs> Pierdzielę, za kurde wieśniak. Jak to się... No to mi nie ufasz i mi daje... Boże, aż tyle?
To aż? To jest jeszcze mało.
No 72, no ja mam kurde... <laughs> Mam jedno drewno.
<laughs>
<laughs> Czekaj, tutaj przerzucę. A tu już się skończyło też. No, trzeba drewno nastukać. Czekaj, idę po liście.
No to ja już mam węgiel.
Masz węgiel?
No.
O, ja pierdzielę, z tobą tu się kurde da dogadać. Hop. Ej, to nam... Ty, one nam chyba wpieprzają liście z tego. Bo to są dziury same. Ej, Maniek.
No idę, idę.
One nam kurde wpieprzają chyba podłogę. Wiesz?
Gdzie?
No tu masz jeszcze obsydian. No gdzie? No tu.
O, tu jest wypalony już węgiel, obsydian.
Tu, zobacz. No bo nie było.
Ja.
Teraz, nie, ale mi się wydaje, że ja tutaj robiłem. Może nie da się tak kurde.
Nie. No wszystko możliwe, że mogą zjadać, no wiesz.
No czekaj, nawet tutaj przy tobie zrobię, żeby było. No, kurde, ciuchaj się. Aż kładę liście, żeby było.
Gdzie?
No tu.
Kładę liść.
<laughs> Ogólnie nie wiem, jak ci to powiedzieć, nie?
No, ale co?
Ale ja widzę wszystkie liście.
Serio?
A ty mi spadłeś po prostu gdzieś tutaj między pikselami.
No to co ja tutaj postawiłem wtedy? A to ja nie wiem.
No, na moim obrazie nic nie postawiłeś.
Nie, a u siebie postawiłem. A to nie wiem. Dobra. Dobra, nie było nic.
A ty widzisz na przykład, jak ja coś tu postawię?
No postaw coś. No, położyłeś z tego magnet. Tylko że jak akurat byłem, to było pusto, nie? Właśnie jakby było wyżarte.
No to ja tego nie ten. Dobra, co ja tutaj mogę postawić w sumie?
<clears throat> O, panie. Dobra, czekaj.
By się przydało pancerze zrobić.
No, przydałoby się. I najlepiej te obsydianowe.
No, tylko że mamy bardzo mało skór i tych Miruai.
No to trzeba iść.
Bo ja mam tylko 5 przy sobie.
Ja mam 12.
O, to nie ma tragedii w sumie.
No, nie ma tragedii. Ale lepiej najpierw chyba zrobić mieczyki. Bo to się lepiej tutaj przyda. Czekaj, zaraz zobaczymy, co tu jest w ogóle jeszcze potrzebne do tego mieczyka. To Stone Road. Stone Road. Dobra, to jest. Tutaj ten... A, z tego idzie kości zrobić. To jest sianko. Bryła lodu. A z kapusty nasionka idzie zrobić. Barwniki. To... No dobra. <clears throat> Pani. To, żeś się tam zapowietrzył, chłopie.
Nie, bo coś stworzyłem fajnego.
A co stworzyłeś? Pal się.
Infused Crystal.
A pierdolę, liścia położyłem.
Nie wiem, co to jest.
Miałem tu jakąś sztabkę przecież.
Czego sztabkę?
No obsydianu były jakieś w ogóle wytopione, czy nie?
W piecu?
No.
No ja je zebrałem.
Wszystkie?
No.
Weź mi wyrzuć. Ile? 3. A miałem się jednak jakiś węgiel wtedy.
Mhm.
No pierdzielę, chłopie. Chłopie. To zrobię ci też wtedy, co? Mieczyk.
No to masz też od razu ten Miruai.
No. Coś się przyda?
To... No i zrobisz od razu pancerze.
No czekaj, wezmę to, bo może się przydać. Czekaj, bo muszę...
Co tu jeszcze potrzeba do pancerzy?
Tylko że ja nawet nie zrobiłem tych pancerzy, wiesz.
Linę. Linę potrzebujesz. Masz jeszcze linę.
Ale zrobić ze skóry te pancerze, czy z obsydianu?
Znaczy z obsydianu jeszcze nie możesz, bo musisz najpierw ze skóry zrobić.
No właśnie, no o to chodzi.
Właśnie to jest trochę głupie w sumie.
<clears throat> No niestety. Dobra, ale to polecam dwa. Raz, dwa. Dobra. Dwa mieczyki mamy. Teraz tak, zrobimy sobie ciuszki. Na ramienniki. Dobra, już chyba nic... Już nic nie możemy zrobić. Więc tutaj ci położę. Aha, to się tu udało już. To i tak. Dobra, trzymaj.
Dobra. Teraz by się przydało też rękawicę tą zrobić, taką obsydianową.
Aha.
Mamy w sumie wszystko, żeby zrobić dwie. Tylko brakuje jeszcze obsydian i stone slab.
No czekaj, ja mogę zrobić...
Brakuje. A stone slab ja już robię.
Dobra, ja mam. Ja już zrobiłem te obsydianowe. Trzymaj.
Jedno tylko?
Aha, ile chcesz?
Znaczy nie wiem, no ale to się szybko marnuje. O, można już robić ten specjalny ekstraktor, to ja zrobię ekstraktor, tylko nie mam obsydianu już, bo wszystko tobie oddałem.
No czekaj chwilę, to jeszcze... To czekaj, tu coś powyrzucam.
Będzie można te specjalne ekstraktory zrobić.
Ja tutaj coś powyrzucam. Jakieś inne pierdoły. Czekaj, ja ten obsydian w ogóle gdzieś odłożę, bo to kurde zginę i będzie ciur. Kurde, wszędzie jakieś nasionka. A kapustę też pousuwam po chuj, bo to... Te nasionka to nie są nam przydatne. Na razie nie będziemy nic robić.
No nie wiem. Ja już powoli tworzę ekstraktory.
No to twórz te z obsydianu, nie?
Te lepsze. No.
To tu się wyrzuci, to się wyrzuci, bo to nie jest do niczemu potrzebne. I teraz tak, to zostawimy, to zostawimy, to, liany, to i to. Czapki. <clears throat> Te też to kurde, można te lampy powypieprzać, bo one tak się nie nadają do niczego. Mold. To. No i w sumie to, dobra. Nie, to porobić te jeszcze. Aha, nie mam już tego obsydianu.
Co chciałeś zrobić?
Chcesz te rękawice jeszcze?
Nie, ja już mam.
A ile zrobiłeś?
Dwie.
A weź mi jeszcze ten, mi wyrzuć trochę obsydianu, to też jeszcze zrobię.
Aha, no dobra, to masz rękawice wtedy.
Aha, no dobra, to weź sobie wtedy zrób.
Bo ja ten obsydian chcę zrobić te jeszcze ekstraktory tutaj.
Czekaj, a właśnie.
Czekam aż ten kamień aż się zrobi.
Mhm, a ja jeszcze <clears throat> Nie, bo kurde węgla nie ma, aby się przydało zrobić na pochodnie.
A ja mam węgiel.
Masz? Miałem 15 pochodni, weź mi tam jakieś 3 węgla wyrzuć, czy tam 4. O, w sumie pochodnie też mogą być.
Węgla już nie ma jak coś.
No, domyślam się, trzeba byłoby jakoś tutaj ogarnąć ten węgiel.
Znaczy wiesz, on będzie...
W tych jaskiniach najlepiej.
Znaczy wiesz co, jego będzie fajnie zrobić właśnie tym ekstraktorem specjalnym. Wtedy go będzie więcej wypadało.
No właśnie sobie. Miecz sobie wymienię. O, mam już taki lepszy. Teraz z czego w ogóle zbroje są?
Iron chyba już jest do...
Z obsydianu są zbroje. Już to w sumie można...
No, a miecz już jest z tego.
Tak.
W sumie czekaj, ja tutaj mam... Aha, ja tu gdzieś położyłem.
Tylko tak, brakuje nam skóry. To na pewno. Mirror Age. I coś tam, coś tam.
Skórę gdzieś tutaj widziałem w skrzynce.
O, były. No tutaj jest 13.
O właśnie, dobra. Ja już robię to.
Dobra. A po skóry chyba jeszcze skoczę, co? Po jakieś. To jeszcze po jakieś skóry skoczę, bo to się kurde przyda zawsze. I te bomby będzie można zrobić jakieś jeszcze.
No, potrzebuję jedną skórę. I będę miał cały komplet ciuszków dla ciebie.
O, tu znalazłem właśnie tego brzydala z tą antenką na głowie. Proszę. Ten tu mi. Lol, to się nie stało. O, tu jest. O, wungiel mam. I jeden proch strzelniczy.
To jest w tej niebieskiej skrzynce jest ten proch.
Mhm, dobra.
Odłożyłem.
Ja to jeszcze tutaj. Trzy ciosy z tego z obsydianowego miecza i te świnki padają w sumie, więc git. Zaraz jestem u ciebie.
Dobra. Już biegnę. Lol, w ogóle prezencik się zrespił pod tym. No, jakieś nowe to są. Jakieś nowe itemki. Hop. Dobra, a już zrobiłeś czego?
No daj mi tutaj i od razu ci z miejsca zrobię.
Dobra, skórkę, tak? Mam 7 sztuk, więc spoko.
Mhm.
Trzymaj. A ja zobaczę te bomby.
Dobra, masz te skóry, masz te.
No.
Jeszcze.
Weź to wywal, ja będę po proch strzelniczy tylko.
Tylko musisz od razu to wziąć, żeby znowu nie było, że to zniknie.
Aha, no dobra, no to tak.
Bo już raz taką sytuację miałem, więc...
Mhm.
Chyba to wszystko. Ja.
Mhm, dobra. I rękawice. <clears throat> Checkbox.
Jeszcze został... Hełmofon jeszcze został do zrobienia. Najpierw go trzeba ze skóry zrobić.
Mhm.
Ale...
Masz chyba skórę, nie? O,
Znaczy skórę tak, ale nie mamy tego.
czego? Czego nie masz? Aha, już wiem czego.
Rockstar.
Tego, może tu... A ja mam jedno.
No jedno to raczej mi nie pomoże.
A ile masz?
No na jeden hełmofon musi być dwie.
No.
Lina gdzieś tutaj była, więc liną się też nie martwię.
No.
Zresztą linę można zrobić z lian, więc to tam...
Tak, no to spoko tam. Tym się nie trzeba przejmować. Ale właśnie, czekaj, tutaj mogę te bomby zrobić. I czy
Ja mam tego Rockstara też mam jednego, ale...
Ej, Bacji zostały jakieś skóry jeszcze?
Aha.
Gdzie są?
U mnie.
Weź mi je tutaj wyrzuć. Ja zrobię te żółte bomby. Uuu. To coś widzę, że... Aha, to w sumie... Dobra, jedno jest. Tu są jeszcze dwie. Tu nie ma. Tu jest 13, w ogóle kosmos. No tutaj zrobię te bomby, to będziemy mogli rzucać sobie. <clears throat> Mamy 40 bomb.
No widzisz, a ja wypalam obsydian.
Sorry, 48.
Ja tam bomb nie używam, rzadko kiedy.
No ale wiesz, zawsze można coś tam jeszcze tym podrzucić, nie? Coś sobie tam wywalić, albo na przykład te tunele wtedy robić tymi bombami, bo w sumie jest...
A to nie jest to żółte TNT, co ja miałem, więc...
No to... Nie, w sumie można to jakiś...
By trzeba było zrobić TNT z... O! Czekaj, zrobię TNT zwykłe.
Ja też sobie mogę zrobić.
I wtedy się odblokuje ten.
A to jest to co mam tu zrobić TNT? Dobra, zrobiłem już. 4 TNT i... Czekaj, a ja zobaczę, jak to w ogóle działa.
A odblokowały ci się następne te TNT, nie?
Tak.
I możesz już je robić też?
Nie, bo mi czegoś brakuje. Brakuje mi tego śluzu.
No to masz.
Czekaj, ile tu zrobię? No, 4 sztuki.
No i elegancko. Możesz coś mi tam rzucić tego.
No spoko. Ci to ja tego ulepszonego rzucę.
Ja.
Czekaj, gdzie to było crafting? Tu, trzymaj.
No i elegancko.
I mogę ci tego tutaj jeszcze rzucić, jakbyś chciał.
No, może być.
Tylko nie wiem, jak tu się Oj, czekaj chwilę, bo już rzuciłem ci wszystko, a nie wiem, jak tu się rozdziela.
No, prawem myszki.
Aha, to weź sobie tam pół z tego.
No tam nawet pół to tam mi nie jest potrzebne.
No tam jakieś tam. Ale możesz sobie coś tam wziąć z tego, nie? Ja, bo to ma kurde dużo śmieci i nie wiem, co z tym zrobić w ogóle. To wyrzucę. Proch strzelniczy tu też.
Masz.
Dobra. No to co? No to lecimy.
No w sumie tak myślę, bo w ogóle czekaj, coś mi się tu odblokowało znowu. Aha, większe te bomby. To będzie trzeba kiedyś użyć tego force bomb. Tylko my nie musimy iść wtedy na te potworki, takie te duchy kościane.
No, będziemy musieli, no, bo to trzeba jedną tą czaszkę.
No dobra, to i prowadź.
Dobra, to chodź do jaskini wtedy. Ale, aha, bo w sumie nie wiem, gdzie my teraz pójdziemy, do jakiej jaskini.
Czy ja ogólnie, wiesz co, tak się zastanawiam, czy teraz jak już...
A tu myśmy byli?
Ta.
Całe przeszliśmy?
Ta. Teraz jak my już mamy w sumie trochę lepsze pancerze i tak dalej, to ja myślę iść na tereny mroźne.
No.
I tam zacząć napieprzać, żeby
To chodź może tam w te góry, co? Tam... Chyba w tamtą stronę były.
prowadź.
No. To lecimy. Nadążasz?
Ja świnie biłem jeszcze.
Aha, dobra.
Czasami lubię sobie pobić trochę świnie, wiesz.
No właśnie widzę, tak. Dobra, tu w sumie jesteśmy już, więc trzeba będzie się chyba wkopać tylko tam w górę. <clears throat> Lekko. Albo w sumie tutaj się tymi barankami. O, mam jaskinię. Dawaj tutaj, bożyszcze. Może być fajnie.
Szyszki widzę.
O kurde, krabik wyszedł.
No nie, nic z niego nie wypadło.
No bo się zaczął palić już. O, tu jest następny krabik. Długo, duża ta jaskinia jest, powiem ci.
Dobra, ja znalazłem Miru.
Ja mam kraba.
No, powiem olbrzymia.
Tak, tu myśmy wszystko przejrzeli. Tutaj nic nie było.
Ja ogólnie zrobiłem te ekstraktory, czy nie w końcu?
Oj, o kurde, ale żem wpadł do środka.
Aha. Widzisz, ja miałem zrobić te lepsze ekstraktory, a nie poczekałem na ten stone slab. Kurde, muszę się wrócić szybko. Miałem za mało ekstraktorów, a już tam zacząłem coś wydobywać.
Dobra, oj.
Aha, tu nie ma wyjścia?
Weź mi tutaj harcze. Więc one są gdzieś tutaj blisko.
Albo dobra, najpierw z tobą tutaj wykończę, oczyścimy jaskinię i wtedy będę...
Mhm.
Postawię teleporter i będzie można tutaj wrócić.
Ta. Obsydian 1. Czekaj, to chyba coś na dole jeszcze jest. Drugi. No, to już jest zwykłe.
Tu krab jest na dole.
Mhm. Dobra, czwóreczka. Tutaj pochodnie. Dobra, węgiel. Oj.
No na razie nie będę się z nim bił. Chociaż korci mnie trochę, ale...
Węgiel, węgiel. Tu nic nie ma. Oj, tu nic nie ma. Tu się węgiel wydobywa. Tu jest obsydian. A możliwe, że jest jeszcze tutaj jakieś.
Patrz, krab, jaki żal.
Co się stało? O kurde.
Przeszedł przez bloki.
No. Zaraz będziemy mogli zrobić sobie hełm.
O, mogę obsługiwać twoje ekstraktory.
Czemu to?
Nie wiem.
Może tym... Lol.
Może dlatego, że jestem pro.
Boże, jaka dziura. Nie jestem pro.
<clears throat> Gdzie pochodnie? Coś tu jest? Nie, nie ma. Nie mogę pochodni położyć. A, teraz mogę.
U, coś fajnego widzę.
A tu jest ten. Melasos.
Skrzynię znalazłem. A w niej przepis na jakiś...
Na pomidorową.
Prawie.
A na co?
Jakiś dekoracyjny podłogę z kamienia. Niech będzie.
Uuu, no to bierz, bierz. O kurde, ale jest pod spodem jest jeszcze jaskinia jedna.
No to elegancja.
Albo przynajmniej... No. Tylko muszę uważać, żeby tam kurde nie wpaść.
Auć. A gdzie ty jesteś? Czekaj, już do ciebie idę. Tu jest dużo tego magnamite'u, więc będzie można...
Mhm. <laughs> Ja to mówię magnes.
<laughs> Ja cię nie widzę, stary, gdzie ty jesteś? Aha, tutaj, dobra.
Tutaj jest. Świnka przybiegła.
O.
Lol, co się stało?
Krab.
Krab jeszcze, Boże święty. No, dobra. No, krabik.
Wow, tam jest jeszcze niższy poziom.
Dobra. Jest ten Magnemite.
To on sobie poszedł.
Kto sobie poszedł?
Miru.
Miru?
No patrz, on sobie idzie.
Mirek? Gdzie jest Mirek?
Zobacz tego typa, nie? No sobie poszedł w cholerę. O, idzie.
No cześć, Mirek.
<laughs> A tam już jest drugi. Tam jest druga jaskinia w ogóle.
Ale Mirek, co ty taki nieżwawy jesteś?
O, tu jest druga jaskinia.
No. O. Świnka Pigi.
<laughs> To samo chciałem powiedzieć.
Świnka Pepka. To jest świnka Pepka.
Dobra, a ja tu porozświetlam, żebyś...
No tam jest jeszcze jeden, no faktycznie. Ty masz jeszcze jakieś miksturki?
41.
Uuu. O właśnie, tutaj ten. Boże święty. No bij go, nie ty się patrzysz.
<laughs> No przecież go biję.
O, jasne, jasne.
Co, chcesz jeszcze miksturek?
No jakbyś miał?
No mam.
A może masz grzybki?
Uuu, a grzybków? A mam 24. A właśnie, przecież ja mam te bomby. Bomby, bomby. Muszę wypróbować. Aha, bo to są te rzucające. Uuu. Zaraz tutaj wypróbuję. Nie po to ich natłukłem, żeby ich kurna nie używać teraz, nie?
Masz te swoje.
O, coś tu... Co? Coś się stało?
No chodź tutaj, gdzie ty jesteś.
No tu jestem.
No pozbieraj te worki, ej.
Jej, grzybki, miksturki. Sebastian, ty to potrafisz jednak. No nic tu nie ma. A nie, czekaj, a tu jest jeszcze coś.
Gdzie nie ma?
Uuu, następna, kurde, jakiś kompleks jaskiń.
Ej, nie mogę. Obsydianową rękawicę muszę założyć.
O kurde, znowu jakiś kanion chyba.
O.
O ci panie. Ty stary, chodź no tutaj. Ja ci powiem ci, że te kurde...
Idę. Wow. A ty czemu nie zbierasz tutaj węgla, a nie obsydianu?
Nie widziałem nawet.
No widzisz.
Chodź no tutaj, zobacz, co tu się dzieje.
O, tu jest chyba ta lecząca woda? Nie.
Nie wiem.
Ale fajnie.
Ty, tu jest ta ropa chyba, wiesz, Basti? Tylko tutaj czasem pochodni nie kładź na to.
To się nazywa...
Jak to się nazywa? Tar. No i to jest to na pewno.
No. Idą. Tak, mówisz nie kładź pochodni, ale bombami, które wybuchają, rzucasz.
No ale to nie jest ogień.
Nie.
To są takie, wiesz, takie pówki. A bez tego da się żyć. Oj, znaczy się ten... Ty, a idzie to jakoś zebrać może? Patrzyłeś może?
Muszę mieć Iron Mining.
Kurde. Na co to ten?
A co nam brakuje do... O Jezus, Salt Rock.
Czekaj, muszelki mamy. Stalbrok to nie wiem jak. Obsidian by się znalazł i iron.
Ale Iron Bar.
Kurde, to by trzeba było...
Trzeba kopać żelazo.
No bo... A kurde. A dupa.
Wow, ale fajne.
Co tam masz? No to kurde, no patrz, że tu...
Pochodnie i ekstraktory mam. I kapelusz.
No, mam tutaj.
Tam się też coś świeci. O, to jest ta woda lecznicza, ale fajnie. Podleczę się za darmo.
O, też coś mam, też coś mam. I też mam wodę leczniczą.
Znalazłem kolejną jaskinię.
No,
Chyba, albo to jest jakaś odnoga, ale załóżmy, że to jest jaskinia, będzie fajniej. Ja myślę, że tutaj zrobię pauzę i tu będzie następny odcinek penetracji jaskini, co?
no spoko.
Bo tu już widzę, nawet iron zdobyłem. Także nasi drodzy widzowie, myślę, że tutaj zrobimy małe cięcie. Wracamy. No, dla was to będzie <laughs> chwila, moment prawie.
W następnym odcinku.
A <laughs> no, trochę więcej nawet może.
Dla nas 3 godziny, 3 dni. Uuu.
Cóż, jak widzicie, będzie dużo zwiedzania. Nie wiem, czy nie będzie trzeba później jakiegoś cięcia jeszcze zrobić w sumie, bo wszystko ten, no ale jeszcze tak na zakończenie, o, wydobywamy iron.
No, zawsze można, bo to co? Uuu. Tylko to w kawałkach, nie?
No dobra, drodzy widzowie, no to wychodzi na to, że tutaj możemy się pożegnać. Widzimy się w kolejnym odcinku. W sumie tam chyba będzie tylko i wyłącznie penetracja olbrzymiej jaskini. I nie tylko jednej.
Też mi się tak wydaje.
Także cześć i czołem.
No, trzymajcie się.
Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what?